Jak poszliśmy na tą randkę, to ja byłam w kompletnym szoku, bo film, który on wybrał, to był...
It's good to be a woman.
Czołem! Witajcie na moim kanale, czyli Klaudia Cloudy. Jak widzicie, mam kakałko, nasze kultowe na tym kanale kakałko, bo jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to kakałko jest naszym oficjalnym <laughs> napojem tego kanału.
Pomyślałam, świetnie, to jest moja chwila, by pokazać, że dziewczyny znajdą siłę nawet w rapie, choć już sapie, a w kieliszku jest kakałko, nie tequila.
I też jest oficjalnym napojem Storytime'u. Więc jeżeli jest kakałko, to już się domyślacie, dlaczego się tutaj zebraliśmy. O, ale gorąco, poparzę sobie język. Postanowiłam, że nagram dla Was story time, bo już dawno na kanale go nie było. Wy oczywiście piszecie...
Klaudia, prosimy o więcej story time'ów.
Ja już wielokrotnie o tym mówiłam, że wbrew temu, że niektóre z moich historii są bardzo niezwykłe, to ja nigdy nie wymyślam nic w moim storytime'ie, więc też nie mam takiego życia, że przez 26 lat to po prostu codziennie ktoś mnie porywa, wyjeżdżam za granicę, mieszkam w różnych krajach non-stop, dlatego muszę trochę głębiej sięgnąć moich zakamarków pamięci, żeby przypomnieć sobie, co jeszcze byłoby warte dla Was opisania. I dzisiaj będzie taki mocno dziewczęcy, babski temat, co mi bardzo odpowiada, bo wiecie, że lubię te klimaty i opowiem Wam o moich pierwszych randkach, o tych najbardziej udanych i o tych kompletnych wtopach. Ja swojego obecnego chłopaka, Mateusza, poznałam jeszcze przed czasami Tindera. To znaczy Tinder był, ale wtedy bodajże raczkował, albo może nawet go jeszcze nie było. W każdym razie nie używało go aż tak dużo ludzi jak obecnie. Tak więc wszystkie moje randki, o których Wam opowiem, to są randki z osobami, które poznałam w realu. Mężczyzn, którzy musieli mnie bezpośrednio zaprosić na te randki. A że będą to moje pierwsze randki, to będą randki, jak ja miałam 15-16 lat, więc to w ogóle już jest kolejny smaczek. Moja pierwsza randka była z moim przyjacielem. Wtedy to była taka nie do końca sprecyzowana relacja, bo my, słuchajcie, przez 4 lata coś tam między nami się rodziło, było jakieś uczucie, ale nigdy do końca nie byliśmy razem, ale wciąż byliśmy zaangażowani w tą relację. W każdym razie wiesz, kim jesteś i bardzo Ci dziękuję za te wspomnienia, bo wciąż myślę o nich bardzo ciepło. My się dalej zresztą przyjaźnimy, kolegujemy. I to była taka moja pierwsza prawdziwa randka, na którą zostałam zaproszona. Miałam wtedy bodajże 15 lat, może 16 i ten właśnie mój przyjaciel tak ładnie, legitnie mnie zaprosił wtedy przez gadu-gadu. Chciał tak już naprawdę, naprawdę powiedzieć: słuchaj, to jest randka. Nie wywiniesz się, idziemy na nie spotkanie koleżeńskie, tylko na randkę. No i rzeczywiście zaprosił mnie na randkę, powiedział, że mam się ciepło ubrać, wtedy była zima i zaplanował, że najpierw pójdziemy na łyżwy, a potem pójdziemy do kina. Ta randka była też o tyle wyjątkowa, że my pojechaliśmy specjalnie na te łyżwy i do tego kina do miejscowości obok, więc jeszcze zanim tam przyjechaliśmy na miejsce, to jechaliśmy razem autobusem jakieś pół godziny, 40 minut, Więc wcześniej jeszcze sobie oczywiście rozmawialiśmy. Potem poszliśmy na łyżwy, tak jak wspomniałam, i to był taki obraz typowy z filmów, że ja byłam tą fajtłapą, która nie do końca umiała jeździć na łyżwach, a on był tym doświadczonym, więc ja się ciągle przewracałam. Oczywiście musieliśmy trzymać się za ręce. You know, żebym się znów nie przewróciła. No i do tej pory wszystko było w miarę normalne. Natomiast jaja, słuchajcie, zaczynają się po pójściu do kina. Zanim my się na tą randkę umówiliśmy, to on mi powiedział, że słuchaj, czy ty lubisz horrory? Ja mówię, że no nie za bardzo, bo potem się boję spać w nocy, wciąż tak jest. I że zależy, jaki to jest horror. On powiedział, nie bój się, idziesz ze mną, słuchaj, jak będziesz się bała, oczywiście możesz się we mnie wtulić, możesz mnie złapać za rękę, you know. No więc mówię, no dobra, pierwszy raz pójdę do kina na horror, trochę się cykałam. No więc wchodzimy do tego kina, siadamy, ja już pełna, wiecie, strachu, co ja tam za chwilę zobaczę. Co się okazało? Właśnie, bo to jest ważne. A jaki to będzie horror? Zapytałam jeszcze przed wejściem do kina. O wampirach. Domyślacie się, jaki to był horror? Tak jest. Chłopak <laughs> zaprosił mnie na pierwszą randkę na horror zwany Zmierzchem. Byliśmy na pierwszej części Zmierzchu w kinie i to była chyba największa wtopa możliwa, dlatego że ja zamiast przytulać się ze strachu w niego, tak jak on to planował, to ja śliniłam się przez cały seans do Roberta Pattinsona. Masakra! Więc nie było żadnych tam czułości romantycznych, bo ja siedziałam tak przed ekranem. <gasps> Ja też chcę być porwana przez wampira! Jeszcze na domiar złego on zamówił mi ogromny zestaw, nam, wiecie, taki dla dwojga, wielka kola, wielki popcorn, więc ja opita tą kolą, nigdy tego nie zapomnę, on mnie musiał pod rękę prowadzić do kibla, bo mi się tak chciało siku, że ja nie mogłam tam dojść sama i ja się dosłownie trzymałam ścian, że ja już nie wytrzymam, nie wytrzymam, ale muszę przyznać, że świetnie to wspominam. Najlepsza randka, na jakiej byłam, ale pod takim względem spektakularności, to była niespodziewana randka z chłopakiem, słuchajcie, który byliśmy w liceum. On był pierwszaczkiem, ja natomiast byłam już w klasie maturalnej. I ten chłopak był niesamowity, bo on mimo tego, że, no wiecie, zazwyczaj, zwłaszcza w takich czasach szkolnych, te starsze klasy zawsze są takie postrzegane jako, no wiecie, oni są ważniejsi i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten chłopaczek, no tak go nazwę, no bo wtedy była między nami duża różnica wieku, on, słuchajcie, nie bał się, nie wstydził, zagadywał do mnie prawie codziennie w szkole, zawsze jak mnie widział na korytarzu, mimo że po prostu poznaliśmy się na zasadzie, że on chyba kiedyś wparował do klasy, się po prostu przedstawił i zaczął rzucać żartami. No i pewnego dnia, tak zupełnie ni stąd, ni zowąd, zapytał się mnie, czy pójdę z nim na randkę.
Mnie zatkało. Jakby nie spodziewałam się takiej deklaracji ze strony tego chłopaka, który ledwo mnie znał i właśnie cały czas go traktowałam jako takiego śmiesznego, fajnego chłopaka z pierwszej klasy. No ja długo zachodziłam w głowę, czy się zgodzić, czy nie, ale stwierdziłam, cholera jasna, co mi szkodzi. No i bardzo dobrze, że to zrobiłam, no bo jak już wspomniałam, to moja najlepsza randka, najbardziej spektakularna. Co on zrobił, słuchajcie? Chłopak ten zaprosił mnie na randkę na dach budynku. I wyglądało to w ten sposób, że jakby powiedział, że ma sprawdzone miejsce w takim jednym bloku, w którym my się podamy za chyba kogoś, kto roznosi ulotki, żeby po prostu ktoś nas wpuścił do klatki. No i rzeczywiście tak było, więc wszystko było owiane taką atmosferą, wiecie, tajemnicy, czegoś nielegalnego, więc było to jeszcze bardziej romantyczne, trzeba przyznać. Więc my się wbiliśmy do tego bloku, trzeba było wjechać na ostatnie piętro i w ogóle przecisnąć się przez okienko, żeby wyjść na ten dach, ale daliśmy radę. Okazało się w ogóle na tym dachu, że on przygotował koc i napój, no i my tam siedzieliśmy na tym kocu, patrzyliśmy w gwiazdy i rozmawialiśmy totalnie, totalnie o wszystkim. To jest takie moje mega magiczne wspomnienie, bo bardzo fajnie nam się rozmawiało, no i ta atmosfera i w ogóle to wszystko, co nas otaczało, widok na całe miasto, wow, naprawdę polecam. Polecam tego użytkownika. Po tej randce my się już nigdy więcej nie spotkaliśmy, to znaczy nie poszliśmy na kolejną randkę, coś tam pisaliśmy, ale ja nie byłam wtedy otwarta na to, żeby być w kolejnej relacji, bo to było od razu po tym, jak ja wróciłam ze Stanów Zjednoczonych i zerwałam ze swoim amerykańskim chłopakiem, o którym już Wam mówiłam, więc wtedy to było bardziej takie oderwanie myśli. Nie byłam gotowa, żeby z kimś wchodzić w relację, więc to było naprawdę po prostu takie miłe spędzenie czasu. To były moje najlepsze randki. Ta pierwsza śmieszna i właśnie ta druga na dachu. Oczywiście nie mogę nie wspomnieć o randkach, na które chodziłam z moim obecnym chłopakiem Mateuszem, z którym jestem już 6,5 roku, więc jak stare małżeństwo. Nasze randki były zupełnie inne, dlatego że my wtedy byliśmy studentami, każdy z nas miał bardzo dużo zajęć, Mateusz jeszcze wtedy pracował do bardzo późna, więc no, robiliśmy to, co mogliśmy. W każdym razie te randki będą dla mnie najlepszym wspomnieniem, dlatego że one chociaż nie były tak spektakularne, jeżeli chodzi o miejsce czy sposób spędzania czasu, to mi z nim najlepiej się rozmawiało i wydaje mi się, że w randkach to jest najważniejsze. Nie, że ktoś, nie wiem, zabierze Was na kolację do najdroższej restauracji w mieście. Jeżeli nie będziecie mieli o czym gadać, nie będzie tej chemii, to ten wieczór nigdy się nie uda. A my, mimo tego, że chodziliśmy do jakichś tanich barów na piwo, bo wtedy nie było nas stać na nic większego, to rozmawialiśmy ze sobą tak długo, że taka najlepsza randka, którą pamiętam, którą mieliśmy razem, to zaczęliśmy w ogóle w kawiarni i mieliśmy tylko wyjść do kawiarni 2 godziny, bo on na następny dzień szedł do pracy. Potem postanowiliśmy, dobra, to chodźmy jeszcze na piwo, bo fajnie się gada. Tam przegadaliśmy kolejne kilka godzin, aż nas wyrzucili z tego baru i na koniec tak nie mogliśmy się nagadać, Że chodziliśmy do godziny 5 nad ranem wokół Starego Miasta, aż w końcu zatrzymaliśmy się na takim tarasie widokowym przy Zamku Królewskim i tam rozmawialiśmy już w ogóle, aż nie zastał nas świt, aż Mateusz nie powiedział: o kurde, to już jest ta godzina, przecież ja mam do pracy za 3 godziny. No i wtedy wiedziałam, że to jest to. To w ogóle jest niesamowite, że to też zależy od osoby i od relacji, tak jak na tamte poprzednie spotkania, na te poprzednie randki chodziłam z takim przeświadczeniem, że o, fajnie, miło spędzę czas. Tak, że tak powiem, ja byłam tak zauroczona w Mateuszu, że pamiętam, że przed każdym wyjściem, przed każdą randką mnie tak bolał brzuch, że ja musiałam wziąć sobie tabletki uspokajające, bo ja wychodziłam z myśli. Ja wychodziłam ze zmysłów, nie wiedziałam, czego mam się spodziewać i że Jezus Maria, ja z nim idę, z nim, który mi się tak podoba. No i 6,5 roku później jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. To teraz przejdźmy do tych najgorszych randek. Nie było ich za dużo, dlatego że ja ogólnie nie chodziłam na wiele takich spotkań. Pamiętam, że w Stanach Zjednoczonych jeden chłopak zaprosił mnie na spotkanie, na randkę i poszliśmy wtedy do jedynej restauracji, która w ogóle jest w mieście. I będąc tam na randce, to była jakaś totalna katastrofa. My nie mieliśmy zupełnie o czym rozmawiać. Koleś był zupełnie niezainteresowany niczym. Wydaje mi się, że bał się bariery językowej albo, nie wiem, był zestresowany, że po raz pierwszy idzie z dziewczyną spoza miasta i w ogóle spoza kraju na jakąś randkę, ale gadka się tak nie kleiła, że to była jakaś totalna masakra. Jedzenie wtedy też, pamiętam, było straszne. Wszystko, co mogło pójść źle, generalnie poszło źle. To, co chyba najbardziej zapamiętam z tej randki, to to, jakim był ignorantem, kiedy opowiadałam mu o Polsce. Generalnie wszystko, co bym powiedziała o Polsce, było dla niego dziwne i w ogóle musiał mi tłumaczyć, jak takiej, wiecie, idiotce, że bo wiesz, my tu w Stanach Zjednoczonych, USA, mamy wolność, freedom, demokrację. Wiesz co to, macie wybory? Dlaczego ja się w ogóle zdecydowałam na tą randkę? Do tej pory zachodzę w głowę. W każdym razie wydaje mi się, że zamroczył mnie jego wygląd, bo chłopak był bardzo przystojny i dopóki nie zaprosił mnie na randkę, nie mieliśmy ze sobą za dużo interakcji w szkole, w sensie coś tam rozmawialiśmy, jak były jakieś imprezy, no to on też tam był, ale nie to, że mieliśmy za sobą już jakąś historię. Więc postanowiłam, że jak mnie zaprosił na randkę, dobra, co mi szkodzi, pójdę, najwyżej będę miała jakieś doświadczenie i oh boy, to było doświadczenie. Tak samo było po powrocie do Polski, już po jakimś czasie, znowu w klasie maturalnej, taki jeden chłopak zaprosił mnie na randkę, pamiętam, że to było w walentynki i wcześniej my wymieniliśmy się numerami telefonów i pisaliśmy ze sobą i już wtedy gadka nam się nie kleiła, nawet pisząc ze sobą SMS-y, to nie było to. Jakby flirtować trzeba umieć. Wiecie, dziewczyny, o czym mówię. Na pewno wy, chłopaki, też wiecie, o czym mówię. To musi być ta chemia, to musi być ciągłe to, że nie do końca wiadomo, co jest między nami. No i przede wszystkim ta druga strona musi być zainteresowana. Czyli jeżeli piszesz do kogoś, cześć, co tam u ciebie, co robisz? I ktoś ci odpowiada nic i to jest koniec, Jakby nie możesz ciągnąć rozmowy sama, sam w nieskończoność. No i on mnie zaprosił do knajpy, w której wtedy pracował. No i ja myślałam, że to będzie w ten sposób, że wiecie, chłopak nam zarezerwował stolik i tak dalej. W ogóle w te walentynki zarezerwowanie stolika w tej knajpie, bo ona była dosyć taka popularna i wyjątkowa, graniczyło z cudem. Ale się okazało, że jego zarezerwowanie stolika polegało po prostu na tym, że poprosił swojego znajomego, że przy takim dużym stole zostawi nam dwa wolne miejsca, więc tam sobie usiedliśmy i po prostu zjedliśmy. Znaczy, nie oceniam, ale nastawiłam się, nie powiem, wtedy na coś większego, bo się ładnie ubrałam i myślałam, wiecie, fancy restauracja. Ale okej. No i rzeczywiście po tej restauracji, tak jak mówiłam Wam w kontekście mojego Mateusza, że my potrafiliśmy iść na randkę, na którą się umawialiśmy, słuchaj, szybko, krótko, bo ja muszę spadać, a potem się okazywało, że 8 godzin spędziliśmy razem. Tak tutaj, jak wyszliśmy z tej restauracji, to znowu gadka się tak nie kleiła, jakby chodziliśmy wokół starego rynku w tym mieście, w którym byliśmy i jakby ja próbowałam, no cokolwiek z niego wyciągnąć albo, nie wiem, spróbować go zainteresować tak, żeby on się mnie coś zapytał. Nie wiem, czy wiecie, jak to jest, kiedy idziecie na randkę i czujecie się, jakbyście przeprowadzali z kimś wywiad. Jakby to nie była rozmowa, tylko ktoś siedzi, ty mu zadajesz pytania, a on ci łaskawie odpowiada. To właśnie tak wtedy było. Kiedy zapytałam się, czego słucha, powiedział, że Nickelback, więc wtedy już wiedziałam, że to koniec. <laughs> Dobra, przepraszam, nie mam nic do Nickelback. Dobra, może jednak. No więc opowiedziałam Wam o moich najlepszych i najgorszych randkach. Nie wiem, czy to było w jakikolwiek sposób ciekawe, bo znów nie miałam jakichś spektakularnych historii. Mogłabym Wam tutaj wymyślać, że nie wiem, ktoś mnie porwał. Pewnie to by było ciekawsze, ale postanowiłam Wam powiedzieć całą prawdę i tylko prawdę. Jestem bardzo ciekawa, jakby potoczyło się moje życie randkowe, jeżeli doczekałabym czasów Tindera, bo wydaje mi się, że tych randek byłoby dużo, dużo więcej. Jak rozmawiam z moimi przyjaciółkami, no to one non-stop chodzą na jakieś randki, bo nie zawsze trafiasz po raz pierwszy na tą odpowiednią osobę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeżeli tak, to proszę zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i dołączcie do naszego grona chmurek. No i dajcie znać w komentarzach, jaka była Wasza randka, którą zapamiętacie do końca życia. Może to być totalna wtopa, nieudana, śmieszna randka, a może to być po prostu randka marzeń jak z filmu. Jeżeli zbierze się dużo Waszych opowieści, to może zrobię o tym film i przeczytam Wasze historie. Mała tylko informacja, z racji tego, że przygotowuję się teraz do obrony pracy magisterskiej, to w przyszłym tygodniu nie będzie filmu, ale mam nadzieję, że wrócę do Was już w kolejnym, więc ta przerwa nie będzie znowu długa. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym <laughs> dała radę. No i co? Widzimy się już niedługo. Dziękuję Wam za to, że byłyście w ten wieczór ze mną. Buziaki, mua, mua, mua. Pa! Bye, buziaczka.